Dzień dobry, mam na imię Jakub i witam serdecznie wszystkich na moim kanale. Dzisiaj jest niedziela, ósmego sierpnia i znajduję się pod Pałacem Kultury. Znajduję się pod Pałacem Kultury dlatego, że dzisiaj był organizowany taki zlot, taki event pod nazwą Tour de Konstytucja. I tutaj zjechali się politycy, zjechali się sędziowie, był były rzecznik praw obywatelskich, a także byli przedstawiciele grupy Szczyty Alienacji Rodzicielskiej, którzy rozbili swoje miasteczko i chodziło o to, żeby informować jak największą ilość osób, co to jest alienacja rodzicielska. Tak? I jak, to, jak alienacja rodzicielska ma się do konstytucji, albo w ogóle jak konstytucja, może inaczej, ma się do alienacji rodzicielskiej. Na stronie, na profilu facebookowym Szczyty Alienacji Rodzicielskiej, jeżeli kogoś interesuje, będzie mógł sobie obejrzeć filmy, będzie sobie mógł obejrzeć wywiady, będzie mógł obejrzeć transmisję, jak to się wszystko, jak to się wszystko dzisiaj odbywało. Ja sobie pozwolę zrobić taki mały spacer naokoło Pałacu Kultury, ponieważ pogoda jest bardzo ładna, jest dużo osób, w związku z tym wierzę, że dużo osób to nasze miasteczko Szczyty Alienacji Rodzicielskiej odwiedziło. No dobrze, jak się konstytucja ma do alienacji rodzicielskiej? Jak się konstytucja nasza polska ma do sądów i wyroków sądowych, które są wydawane w sprawach rodzinnych i jakie konsekwencje one mają na rodziców i dzieci? Może ja w ogóle zacznę od innej strony. Pewnie większość z Was była w kasynie, grała w ruletkę i tam jest na stole w ruletce można obstawiać liczby, ale także można obstawiać kolory i tam jest chyba czarny i czerwony, czy czarny i biały, nie wiem, plus tam zero, ale generalnie są dwa kolory, które się obstawia. Dla tych, którzy nie byli w kasynie, generalnie chodzi o to w tym kasynie, że prawdopodobieństwo trafienia każdego koloru jest takie same oprócz zera. Dla innych może, może takim lepszym przykładem będzie gra w Orła i Reszkę. Przede wszystkim dlaczego chętnie gramy w Orła i Reszkę? W momencie, kiedy mamy rozwiązać jakiś, nie wiem, zakład albo, no ja wiem, w cudzysłowie powiem spór albo rzecz, e, typu kto ma dzisiaj zmywać, kto ma dzisiaj sprzątać. No w Orła i Reszkę się gra oczywiście też na przykład na meczach piłkarskich, kiedy rozpoczyna się mecz, podchodzą kapitanowie drużyn do sędziego i sędzia monetą losuje, grają w Orła i Reszkę i ten, kto wygra, no to mówi, którą chce, chce połowę mieć. E, no i, no i tak, żeby generalnie było sprawiedliwie. E, dlaczego ludzie chętnie grają w Orła i Reszkę? No, grają chętnie w Orła i Reszkę dlatego, że uważają, że to jest sprawiedliwe, że przy tej grze czują się bezpiecznie, tak? Bo generalnie szanse tutaj wynoszą E, czy będzie orzeł, czy będzie reszka, no wynoszą jedna druga, no bo trzeciej możliwości nie ma, chyba że jakimś cudem moneta stanie na krawędzi, no ale to się chyba rzadko zdarza. Ale generalnie wszyscy grają w, w tę grę albo używają tego sposobu chętnie, bo wiadomo, że szanse są pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, są sprawiedliwe, e, praktycznie nie ma możliwości oszukania e, w tę grę, w tę orła i reszkę, znaczy w grę, w ten, w ten sposób. E, I dlatego wszyscy w to chętnie, wszyscy tego sposobu chętnie używają. Tak? Przede wszystkim sprawiedliwe, przede wszystkim proste, przede wszystkim szanse są pół na pół i praktycznie żadna możliwość, praktycznie zerowa możliwość oszukania. I teraz, jak to się ma do konstytucji, tak? W konstytucji jest napisane, że e, mężczyzna i kobieta są równi. Także jest równość kobiety i mężczyzny względem prawa i tam, ja nie jestem konstytucjonalistą, ale generalnie konstytucja to gwarantuje. Także mężczyźni i kobiety są równi. W związku z tym ta konstytucja powinna gwarantować nam wszystkim równość wobec prawa. No i teraz co się dzieje, tak? Wszystko jest ok do momentu, kiedy dochodzi do wyroków rozwodowych w sprawach rodzinnych. I tutaj nagle ta równość wobec prawa, która generalnie powinna być chyba tak jak w tym, w tej grze y, Orzeł i Reszka, y, powinna być pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, tak? Czyli generalnie jeżeli mężczyzna i kobieta idą do sądu, to ich szanse, ich szanse na uzyskanie, no w tym przypadku mówimy opieki nad dzieckiem, albo ich szanse w uzyskaniu tego, że miejsce zamieszkania dziecka będzie bądź przy ojcu, byłym mężu, albo bądź przy matce, byłej żonie, są takie same, tak? Natomiast tutaj, gdyby jakiś matematyk, taki no średniej klasy matematyk, wziął statystyki i wziął statystyki nie z ostatniego roku, tylko w ogóle z ostatnich lat, i to nie z ostatnich lat, ale pewnie z ostatnich dziesięcioleci, to by się złapał za głowę. No jeżeli byłby to matematyk, który specjalizuje się w dziale statystyka, no to już w ogóle by powiedział, że nie wie, o co chodzi. Bo z jednej strony konstytucja gwarantuje równość wobec prawa mężczyznom i kobietom, a z drugiej strony wyroki sądowe w sprawach rodzinnych wyglądają w ten sposób, że dziewięćdziesiąt siedem procent, w dziewięćdziesięciu siedmiu procentach przypadków miejsce zamieszkania dziecka jest ustalane przy matce. Natomiast w trzech procentach przypadków miejsce zamieszkania dziecka jest ustalane przy ojcu. I pytanie moje jest, gdzie tutaj jest ta równość wobec prawa? Jakoś w tych sądach rodzinnych ta równość wobec prawa się kończy.
Oczywiście może być tutaj tak, że no niestety w tej naszej Polsce jest tak, że ci faceci są beznadziejnymi ojcami, są beznadziejnymi mężami i te sądy w momencie, kiedy wchodzi mężczyzna i kobieta na salę, to oni traktują ich równo, zarówno te sędzie, jak i ci sędziowie. I dopiero w trakcie rozprawy okazuje się, no, że ten ojciec jest fatalny i się nie nadaje i dziecko powinno się, i dziecko powinno mieszkać z matką, tak? E, w związku z tym, tak jak to jest w polskich sądach, że ponieważ nie ma opieki naprzemiennej, tak jak się pojawia w coraz większej ilości krajów, e, gdzie właśnie ta naprzemienna opieka oznacza równość wobec prawa tego orła i reszkę i pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ale ponieważ w Polsce tego nie ma, no to wygląda tak, że rodzice wchodzą na salę sądową podczas rozwodu faktycznie z równymi prawami, ja się tu rozglądam, bo przechodzę przez ulicę, e, faktycznie z równymi prawami, ale po rozprawie sądowej już jest tak, że jeden z rodziców już nie wychodzi z takim samym prawem jak ten drugi rodzic. On wychodzi już z kontaktami, tak? I teraz dobrze jest, jeżeli ten drugi rodzic nie alienuje dziecka i te kontakty są przestrzegane, tak? No to to jest dobrze. Natomiast zdarza się, i tutaj właśnie po to było rozbite to miasteczko e, szczytów alienacji rodzicielskiej, że ten drugi rodzic, mimo wyroku sądowego, prawomocnego, mimo że ma przyznane miejsce zamieszkania dziecka przy sobie, w dziewięćdziesięciu siedmiu procentach to są e, niestety kobiety, e, alienuje dziecko, tak? Więc tutaj równość wobec prawa w rodzinnych sądach w Polsce się totalnie kończy, tak? I ta konstytucja, mimo że ona jest piękna, tak? Papier wszystko przyjmie. Ona jest piękna, ona tutaj mówi o równości prawa mężczyzn i kobiet i że się powinno przestrzegać. No i w ogóle jest tak pięknie. I ten tutaj był, ja wiem, ten e, Tour de Konstytucja, w zasadzie taki trochę festyn. E, politycy mówili bardzo piękne słowa, e, sędziowie i tak dalej. To potem wchodzimy do sądów rodzinnych w Polsce i po prostu rzeczywistość nas uderza bardzo po oczach, tak? I tak jak mówię, matematycy by się pewnie, gdyby powiedzieć matematykowi od statystyki, że w Polsce mężczyźni i kobiety mają równe prawa, tak? Ale mimo tych równych praw dziewięćdziesiąt siedem procent orzeczeń sądów jest takich, że to jednak dziecko mieszka z mamą, a nie z tatą, no to pewnie taki statystyk, matematyk by się złapał za głowę, bo to przeczyłoby wszystkim teoriom. To przeczy wszystkim teoriom, tak? E, więc pewnie taki matematyk się by spytał, o co kaman, tak? Czy ta wasza konstytucja jest po prostu martwa? Czy tak sobie piszecie ją tak, żeby pisać i żeby ludzi uspokoić? E, a sądy po prostu sobie? Czy może jeszcze jest coś, o czym ja nie wiem, tak? E, Tutaj bym się skłaniał też trochę do, do teorii Marka Józefowicza z grupy Fathers for Justice, że tak naprawdę podtrzymywanie konfliktów w tych sprawach rozwodowych, robienie tego, że wydawanie wyroków takich, że jedno dziecko jest z jednym rodzicem, a ten drugi rodzic ma tylko kontakty, jeżeli ma, to już na samym początku generuje konflikt, tak? To już na samym początku generuje konflikt, a ten konflikt generuje rozprawy sądowe, tak? No bo ten drugi rodzic, który czuje się pokrzywdzony, e, najczęściej idzie do sądu, tak? A żeby iść do sądu, to on bierze prawnika, e, potem mu coś, coś wyjdzie albo mu nie wyjdzie. W związku z tym w momencie, kiedy już jest konflikt, no to ta osoba pozwana do sądu, ten alienator mówi, no to ja ci przywalę i zaraz będziemy coś zrobić z alimentami, albo poproszę o podwyższenie i tak dalej. E, I wtedy do gry jeszcze wchodzą komornicy, którzy po prostu, dla nich takie sprawy rozwodowe to jest, to jest miód, to jest po prostu bajka, bo, bo po prostu się wchodzi na pensję albo się coś bierze z majątku, który jest, tak? A z tego, co się orientuję, alimenty w tych sprawach rodzinnych mają pierwszeństwo, więc taki komornik po prostu gdzieś tam ma takie źródło, gdzie co miesiąc kapie mu po prostu kasa. Marek Józefowicz nam wyliczał, że taki komornik średnio ma około stu tysięcy rocznie z takich alimentów, więc generalnie jest tak, że nie opłaca się tak naprawdę traktować tych mężczyzn i kobiety tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt procent. Tak naprawdę działanie takie niby zgodne z konstytucją, gdzie kobiety i mężczyźni są niby równi, ale to jednak tylko trzy procent mężczyzn otrzymuje opiekę nad dzieckiem, generuje po prostu, to jest bardzo takie konfliktogenne, tak? To ym, od razu powoduje, że ten drugi rodzic czuje się gorszy. Znaczy ten, ten drugi, no to w tym przypadku statystycznie biorąc yy, mężczyzna, tak? No bo yy, nie wiem, to wychodzi tak, że tylko trzy procent mężczyzn w Polsce jest dobrymi ojcami, tak? Faktycznie, gdyby była równość wobec konstytucji, no to byłaby w Polsce wprowadzona opieka naprzemienna. I to jest właśnie to, co proponuje druk sześćdziesiąt trzy, który gdzieś tam utknął w Senacie, tak? Wszyscy podchodzą do tego druku jak pies do jeża, bo się boją chyba, e, ja wiem, obrazić albo gdzieś e, wzniecić jakiś gniew e, e, środowisk kobiecych. No ale, ale albo jesteśmy równi wobec tej konstytucji, albo nie. Albo jesteśmy równi, ale w sądzie ta równość się kończy, tak? Bo ja przez cały czas nie, nie jestem w stanie tego pojąć. I te piękne słowa o równości i tak dalej, to są dla mnie po prostu puste słowa. To są dla mnie puste słowa. Jeżeli za tymi słowami o równości w konstytucji, o równości mężczyzn i kobiet pójdą czyny, tak? Czyli w końcu uchwalenie tego druku, który po prostu leży, leży, leży i tylko numer zmienia, tak? I tylko numer zmienia, to jeżeli to wejdzie i będzie opieka naprzemienna, to faktycznie będzie oznaczać, że jest ta równość. Jest ta równość, tak? Ja zachęcam wszystkich bardzo do, do zapoznania się ze stroną, z profilem na Facebooku, z grupą Druk sześćdziesiąt trzy. Zachęcam bardzo wszystkich do zapoznania się z profilem Szczyty Alienacji Rodzicielskiej, takiej grupy, która, która po prostu propaguje Druk sześćdziesiąt trzy, propaguje opiekę naprzemienną, stara się uświadamiać wszystkich, co to jest alienacja rodzicielska, bo przez cały czas świadomość w społeczeństwie jest bardzo mała i ludzie nie za bardzo mają pojęcie, o co tutaj w ogóle chodzi w tej alienacji rodzicielskiej. W związku z tym bardzo zachęcam wszystkich do zapoznania się z materiałami z tej grupy. Udostępniajcie ją gdzie tylko można, udostępniajcie znajomym. A ze swojej strony ja bardzo zachęcam wszystkich do opieki naprzemiennej. Ostatnio rozmawiałem z ojcem, który, który rozwiódł się ze swoją, ze swoją już w tej chwili byłą żoną i rozwiódł się z jego winy w zasadzie, tak, ale on tutaj po prostu bił się w piersi i powiedział, no moja wina, e, nie będę kryć. Miał po prostu e, romans, zdradził żonę i, e, i małżeństwo się rozpadło i sam powiedział, że mm, przez pierwszy rok no to po prostu była wojna na, na noże, tak. On powiedział, że on wie, co to jest alienacja, bo po prostu matka, on nie był złym ojcem. Matka po prostu w ramach, w ramach zemsty, bo alienacja rodzicielska często ma miejsce wtedy, kiedy partnerka się po prostu, czy tam była partnerka, się po prostu mści na ojcu za, za krzywdę, jakiej jej wyrządził. Najczęściej jest to zdrada albo, no najczęściej jest, jest, jest to zdrada, tak? Oczywiście, tak jak powtarzam we wszystkich odcinkach, jeżeli byłeś katem dla swojej żony, jeżeli byłeś katem dla swoich dzieci i tak dalej, no to się nie dziw, że, że żona od ciebie uciekła i teraz w ogóle nie chce ci dać dzieci, yy, albo nie chce po prostu, żebyś się w ogóle z dziećmi kontaktował, tak? Ale ten facet, z którym rozmawiałem, on powiedział, że no przyznał się, tak? Powiedział, między wierszami było, no dałem trochę ciała, tak? I przez ten pierwszy rok, no po prostu z żoną szli na, na noże, była po prostu wojna, tak? I gdzieś tam wylądowali w sądzie, mieli fajnego sędziego, czy tam fajną sędzię, która skierowała ich na mediację, tak? I fajnie było, bo trafili bardzo fajną mediatorkę i chyba po jednym spotkaniu, czy po dwóch, jakoś tam sobie ustalili te kontakty z dziećmi i w zasadzie wyszła im opieka naprzemienna, tak, że e, dzieci są u niego jakiś tam czas, a, a potem dzieci są u niej jakiś tam czas. I najfajniejsze to, co mi się podobało w tym wszystkim, to to, że oni w zasadzie nie wyliczają się co do minuty, co często alienatorzy mają, tak, że ktoś się tam spóźni pięć minut, spóźni się dwadzieścia minut, nie było cię, no to dziecko poszło i dziecka nie masz, tak? Oni się nie szarpią i nie biją się o jakieś minuty, o jakieś, że tam ktoś dwie godziny później, ktoś dwie godziny wcześniej, a że miałeś przyjechać o siódmej, jest siódma piętnaście, no to następnym razem ci dziecka nie dam i tak dalej. Nie, nie, nie. Oni bardzo podchodzą bardzo rozsądnie.
I mimo że mają coś tam ustalone, to bardzo często nie przestrzegają tych ustaleń, ale nie żeby zrobić komuś na złość, tylko nie przestrzegają tych ustaleń, bo po prostu tak mają, podchodzą na wielkim luzie, tak? I właśnie rozmawiałem z nim ostatnio, bo był w Warszawie i on powiedział, że gdzieś tam się umówił ze swoją byłą żoną, że te dzieci gdzieś tam dzisiaj odwiezie, ale właśnie dzwonił. Ona się pytała, gdzie są dzieci, on mówi, no jesteśmy tu i tu. Ona mówi, a aha, no to bardzo fajnie, no to super, no to się bawcie. I on, on tam powiedział, wiesz co, no miałem dzieci dzisiaj odwieźć, ale chyba nam dłużej zejdzie, bo się fajnie bawią, no to ci przywiozę jutro. No i ona mówi, no to fajnie, że mnie informujesz, no to ja przynajmniej wiem, że mam jeszcze jeden dzień wolny. I do tego podchodzą w ten sposób. Jeżeli ona gdzieś tam z nimi wyjedzie i jej tam zejdzie, że, że, że tam zejdzie więcej czasu, no to też wojny nie ma, tak? No bo dzieci to są dzieci, one mogą chcieć się gdzieś tam bawić, chcieć zostać dłużej i tak dalej. Nie ma takiego szarpania się. On powiedział, że to jest w ogóle inna jakość. Nie ma takiego szarpania się mm, o każdą minutę, o, o każdą chwilę spędzoną, nie ma takiego wytykania, nie ma tej blame game, o której tam wspominałem ostatnio. Podchodzą do tego bardzo rozsądnie i powiedział, że taki luz no, jest po prostu super, więc w zasadzie to jest taka opieka naprzemienna, ale żeby też jego była partnerka czuła się bezpieczna, to ustalili w zasadzie tę opiekę, że on ma sześć dni, ona osiem, tak chyba jakoś tak, no żeby było w sądzie, żeby wychodziło, że to nie jest opieka naprzemienna, ale żeby po to tylko, żeby on mógł na te dzieci płacić, tak? Więc on powiedział, że akurat jeżeli o pieniądze chodzi, o finanse, no to mm, e, no problemu z tym nie ma. W związku z tym powiedział, że nawet jakby naprzemienna opieka była, to on będzie płacić, no bo to jest jego dziecko, tak? E, w związku z tym uważam, że taki zdrowy układ jest bardzo fajny, że ta mimo wyroku sądu, ta opieka naprzemienna po prostu wyszła tak sama z siebie. I dlatego uważam, że ten druk sześćdziesiąt trzy, który niejako mógłby wymusić na rodzicach tę opiekę naprzemienną, byłby bardzo korzystny dla dzieci, no bo tutaj chodzi tak naprawdę o dzieci, a nie komu dowalić, komu przygryźć, czyja jest racja, czyja jest góra, żeby rodzice nie traktowali dzieci instrumentalnie, tak? Natomiast teraz, mimo tej konstytucji, mimo tego, że e, mężczyźni i kobiety są traktowani równo, tego po prostu nie ma. Tego po prostu nie ma. Rodzice idąc do sądu, mężczyźni tak naprawdę idąc do sądu, wydaje mi się, że już są na pozycji straconej albo zdają sobie sprawę, że żeby uzyskać to, co kobieta może uzyskać tak na pstryknięcie palcem, no to oni muszą się bardzo, bardzo, bardzo namęczyć, napracować i na razie te sądy jeszcze, abstrahuję od tego, że one działają na podstawie prawa rodzinnego, które było ustalone sześćdziesiąt lat temu. Jakoś e, nikt się nie, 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 nie kwapi, żeby to prawo przystosować do dwudziestego pierwszego wieku. No to w sądach wygląda tak, że no nie wiem, jak kobieta oskarży mężczyznę o przemoc, no to Mężczyzna musi udowodnić, mężczyzna musi udowodnić, że tej przemocy nie ma, bo z założenia, jeżeli kobieta oskarży, no to mężczyzna jest przemocowcem, bo kobieta tak mówi. Natomiast jeżeli mężczyzna oskarży kobietę o przemoc, no to prawdopodobnie policja i sądy będą się pytały, takie zrobią oczy, tak? Pan taki metr osiemdziesiąt i kobieta, przemoc tutaj i tak dalej. I mężczyzna będzie jednak musiał tę przemoc udowodnić. Tak? Kobieta nie, a mężczyzna tak. I mimo że w bardzo wielu przypadkach ta przemoc jest w sądach udowodniona, jest wiele grup na Facebooku, gdzie mężczyźni załączają pisma i dowody i tak dalej, to są po prostu przez sądy odrzucane tak po prostu z założenia, tak? Więc może ci sędziowie nie są wyszkoleni, może się po prostu boją wychylić, może jest im dobrze tkwić w tej skorupie sprzed kilkudziesięciu lat, no bo jest po prostu bezpiecznie i się nikt nie przyczepi. W związku z tym na tym będę kończyć. E, taki krótki filmik spod Pałacu Kultury na temat równości w cudzysłowie mężczyzn i kobiet względem konstytucji, szczególnie w aspekcie prawa rodzinnego. Natomiast jeżeli wy byście mieli jakieś przykłady, gdzie jesteście równo traktowani w sądzie wraz ze swoimi byłymi partnerkami albo byłymi partnerami, to bardzo proszę o komentarze lub mail. Tymczasem żegnam się. Do następnego odcinka życzę Wam dużo pozytywnej energii, jak zwykle wiary w miłość Waszych dzieci do Was i żegnam spod Pałacu Kultury w słoneczną niedzielę. Na razie, cześć.